Wszechświat bez koszulek. Rządzi. Tak, to największy przełom w historii ludzkości.
Tu się schowałeś, Einstein. Musimy wrócić do koszulkowego wszechświata, bo wszystko się tam pojebało, się tam zepsuło. Weź swojego kawalera, który akceptuje cię w twoim życiu.
Psiu, zawsze wiedziałem, że świat beze mnie nie da sobie rady. Jesteś taki potrzebny, ruszajmy. Sz, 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 sz. Prawda, jestem najważniejszym bohaterem świata, lecz ty musisz zostać tutaj. Dlaczegoż? Pasujesz tu, bo będąc topless, jesteś sobą. O.
Nasz ocalacz ludzkości ma rację, a jako premier Ziemi wydaje rozporządzenie, że zakładanie ubrań na to piękne ciało to zbrodnia przeciw naturze. Z3, jedziemy!
To nie wygląda na nic ponad moje siły, tylko pozwól mi się uporać z traumami. Dobra, powalczmy ze złem. Ciąg dalszy nastąpi.